Hejóweczka moje misie pysie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku. Z niczym odkrywczym kolejny raz, ale muszę zapłacić w jakiś sposób za pizzę. Więc chyba zrozumiecie. Na samym początku, żeby zapłacić za pizzę, Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów. Chwila, czekajcie. Zapowiada się zmiana na stronie, bo już 15 maila im wysłałem z jedną propozycją i w końcu oni mi na niego odpisali tak, że no to ten, no. Także wyczekujcie zmiany, ja nie wiem, kiedy ona będzie. Mam nadzieję, że do miesiąca się uwiną z tym. Jak nie, to im wyślę 74 maila, aż nie skończą ze mną współpracy, bo po prostu już wiecie, jak jest. Pamiętajcie, strona nie wlicza cen naklejek, pokczampowa jest. Nie wiem, jak kogoś tam interesuje inwestowanie w jakąś furię holo, to można se kupić, ja wam pokażę. Znaczy nie wiem, czy to się opłaca, to się średnio opłaca, od razu mówię. Ten, Blue Phosphor. Ej, właśnie, bo w ogóle strona Skins Monkey mi chciała zapłacić więcej pieniędzy. Ja wiem, że ta reklama będzie dosyć długa, w sensie nie będzie taka mega długa, ale chcieli mi zapłacić więcej pieniędzy za to, żebym omówił ich stronę i powiedział, jakie ona ma wady i zalety. W sensie chcieli mi za to zapłacić, żebym powiedział, jakie tam są wady i dobre rzeczy i żebym ją porównał do innych. To chcielibyście taki film, czy nie? Jakby mi wzięli i zapłacili. To weźcie mi napiszcie, bo ja nie wiem, czy mi się chce coś takiego robić, szczerze. Tak średnio w sumie. Pewnie by mi zapłacili nieźle, to bym mógł wam rozdać niezły przedmiot. Jest giveaway nawet. Znaczy nie ma jeszcze, ale będzie. Ło! Ej, ło! W końcu są jakieś goldy z tego. PogChamp. Dobra, nie przedłużam już, bo już się tak wam nuży. Przecież to jest film dla bambików, a nie jakichś prosów. Dobra, o co chodzi z tymi... Dobra, to przynajmniej ten film będzie krótki. O co chodzi z tymi oczekującymi pieniędzmi? Sprzedałeś coś, to ci oczekują pieniądze na koncie. Kminisz, tak jak koledze tu ja pokażę. O, bogaty kolega się pochwalił. To dobrze, fajnie. Widzicie? Czekajcie, ja wam... Bo ja wiem, że wy jesteście ślepi, to wy nie zrozumiecie chyba. Patrzcie. Ja przepraszam kolegę, że używam tutaj przykładu. Ja wiem, że... Ale flex masz przynajmniej, to się tam pochwalisz gdzieś, nie wiem, jakaś dziewczyna do ciebie podała. O, czy to ty byłeś na filmie Dżona? Tak? Ten, co ma 600 wyświetleń? No, czajcie. O to chodzi właśnie. <clears throat> Jeżeli sprzedacie jakiegoś crafta zazwyczaj, albo naklejkę, której cena bardzo mocno wyskoczy, czyli na przykład Kenesa w momencie, kiedy wyszedł na scenę, albo inne tego typu rzeczy, po prostu możecie dostać oczekiwanie na dostarczenie środków. Nie znam ani jednej sytuacji, kiedy komuś by to odrzucili, tak od razu mówię, więc jesteście, ja bym przynajmniej powiedział, jeżeli macie oczekujące pieniądze, to na 99% je dostaniecie. Po prostu się o to nie srajcie i wiedzcie, że te pieniądze raczej trafią na wasze konto.
Ogólnie myślę, żeby nie zrobić jakiejś ankiety z tym, żeby poinformować was, kiedy najczęściej się zdarza, że jakby te środki oczekującymi się stają. Ogólnie, szczerze, z mojej perspektywy to dosyć utrudnia handel, bo w momencie, kiedy no, jakby to powiedzieć, dokonuje się szybkich transakcji grania na czymś i nagle masz oczekujące środki, no to nie da się 15 razy czegoś przehandlować, tylko trzeba grać trochę jak taki kukuryku Coco Jambos, także średnia jest dosyć ta sytuacja. Środki zazwyczaj są przyznawane w okolicach 24 godzin, tak przynajmniej jak dostawałem informację, także to jest taka kolejna informacja. No i po prostu chciałem was tym filmem jakby poinformować o tym, bo wiem, że ja wiem, ile razy o tym piszecie, więc wiem, jak bardzo ten film się będzie klikał i ile ja z niego zarobię. Musicie o tym wiedzieć, w sensie ja jestem szczery z wami. Ten film, jakby gdyby ten film był ważny, to on by już był dawno temu. Ten film jest totalnie nieważny, w nim chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby ktoś w niego klikał. Rozumiecie, o co chodzi? Bo trzeba być szczerym z widzami. Ale mimo wszystko, jeżeli zaspokoiłem czyjąś ciekawość, no to też spoko. Czy nie wiem czyją, no to naprawdę trzeba być, chłopie, kukuryku dosyć, żeby... Znaczy, no nie wiem, no jakby pytasz się, co robić z oczekującymi środkami, ja ci powiem tak, czas leczy rany. O, i się da w ogóle. Ja w ogóle, ej, według mnie ja powinienem wejść w jakąś komitywę z Bartoszem Zalewskim. Napiszcie, nie wiem, Bartoszowi Zalewskiemu, na przykład tak. Helikopter, helikopter, kot, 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 pies, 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 helikopter. Weźcie nie, takie coś mu pod najnowszym odcinkiem, jaką ma to nieporozumienie, napiszcie, dobra? Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ja wiem, że to będzie miało strasznie dużo wyświetleń ten film. To on się zdziwi tam. Na przykład powie, o, a co to za jegomość nawiedza ten. Mam na przykład tu losowe słowa na przykład, ale różne, na przykład to różne jest. Czy na przykład różaniec jedzą dzieci. Różne. Tak. Rozumiecie? To jest jak kosmita trochę. Ja wiem, że już odbiegam od tematu, ale rozumiecie chyba, o co chodzi. No. Do dzieła. A jak ktoś naprawdę ma te środki zablokowane, oczekujące, to niech czeka. Co mam ci pomóc więcej? Jak mam to zrobić? Nie jestem w Valve. Jakbym był, to bym takich rzeczy głupich nie wprowadzał. Matulo Przenajświętsza. Po co ktoś klika w takie filmy w ogóle? To trzeba naprawdę być.